50 roków góralskiego karnawału oczami wybitnych specjalistów. Karnawał to?
Karnawał to jest i to dzień. To, że wszyscy się bawią i że się tam, że wszyscy jedzą słodycze.
Co to są kolędnicy?
Chłopy. No bo nie mają wartocy. Dużo chłopów. To są tacy ludzie, którzy śpiewają kolędy. To są te, które śpiewają w kościele. Panie Jezusie. Że się urodził. O Matce Boże Jezusu i Panu Józefu. Wujek Staszek kiedyś był stolnikiem. Był capem.
Co robią kolędnicy?
Kolędy. Grają na skrzypcach i na skrzypcach i na basach. Kolędnicy śpiewają. Śpiewa kolędy. Śpiewa. Cap, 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 idzie cap. Idzie, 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 cap, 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 idzie cap.
Czy 50 to dużo?
Dużo. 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 Dużo.
Kielo to jest 50?
Tyle, tyle, tyle. 100. Tyle, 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 tyle. Tyle, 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 tyle. Tyle, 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 tyle. Tyle, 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 tyle i tyle.
Kto jedzie w kumoterkach?
Jedzie baby i chłopy. Dzieci. Ludzie. Może tata. Kolega albo dziewczynka. Tata i dzieci i mama.
Co jest na urodzinach?
100 lat.
100 lat. Tort. Na przykład czekoladowy. Jeść. Mają ogień. Zapalamy świecki, dmucha. Ducha. Chlubki. Widelce. Talerze.
Co jest w sopce?
Pan Jezus mały. Baranki. Matka Boska. Kozy. Anioł. Konie. Józef. Zdrowy.
Jak się tańczy po góralsku?
Porę z chłopcem i dziewczynką. Tak. Pomału. Jest łos z wodą. Po razie.
A ty to syćko, prawda?